Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejny materiał ze Sleeping Dogs.
Right, all right, all right. You want to fight? You look like you might survive a couple of rounds.
Okej, nie ma sprawy. Zatem zobaczmy, tu mamy jakąś ikonkę, tutaj są jakieś chyba walki, podziemny krąg North Point. Szkolenie bojowe, okej. Zatem zobaczmy.
Come on, tough guy. You got nothing to lose but your teeth.
Czyli pewnie będziemy musieli pokonać kilku przeciwników. Pokonać wszystkich wrogów. Runda jeden z sześciu. No, tak jak mówiłem. Cwaniaczek. Chodź tutaj. Mm. Dobra, jeden leży. Dajcie mi kogoś trudniejszego. O, dwóch. Super. Fuck! Zblokował to. Wow! Oba jeden leży. Jeszcze tego. Widzę, że jest bardzo silny. Ho, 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 ho. Właśnie tego ciosu się nauczyłem ostatnio, jak byłem u mistrza Sifu. To jest uderzenie i podcięcie.
All right. You keep winning, I keep paying.
Wow, przeskoczył. Zajebista sprawa. Jeszcze nikomu się to nie udało. Ten tutaj ciągle od tyłu próbuje mnie atakować. Nie ma jajców. Czyżby ten już padł? Jeszcze nie. Wow, ale wykończenie zajebiste.
Dobra, leży. Szał mordowania, rekord trzy, wynik trzy, okej. O, teraz gruby, który ciągle ma jakieś chwyty, więc jego trzeba szybko się pozbyć. No właśnie, o tym mówię. O, fuck. Dobra, udało się uniknąć. Fuck! No nie. No nie. No fuck! Ała. Damn it. No nie, no nie wierzę. Co za koleś. No fuck! Dobra, udało się. O, dobra, mamy ten tryb. Możemy teraz tłuc. Wstawaj! O, było ciężko. Ciekawe, czy nam się życie zregeneruje teraz na tą kolejną walkę. Tak jest, mamy nowe życie. Kurde, już jest naprawdę ich dużo. A to jest przedostatnia runda dopiero. Kurde, ale mamy nieźle... Nieźle wyszkolonego kolesia. Tyle ciosów naraz rozdaje za darmo. Kurde, oni się widzę boją atakować, jak mamy ten tryb. <laughs> O, ale poleciał. Uuu. Tego nie wytrzymał chyba. Uhuhu. Pięknie. Ale poleciał ładnie.
Fuck, trafił mnie. Ech! Leż, nie wstawaj. Wiem, że bije leżącego, ale trudno. Zasłużył sobie. Oho, ho. God damn it. Ciekawe, co za to dostaniemy, jak wszystkich pokonamy. Come on, bitches. Który pierwszy? O nie, gruby. Tego najbardziej się obawiam właśnie. O nie, nie udało się. Ała. Już połowy życia prawie nie mam. O nie, kolejny. O fuck. No nie. Leż. Tego trzeba szybko rozwalić. Dobra, chyba padł. Auć. Au! Zostaw mnie. No nie. O fuck. Ho, ho, ho. O nie. To się źle skończy. Coś czuję, że nie dam rady. Ale postaram się. O, dobra, mam ten tryb. Postaram się go wykorzystać jak najlepiej. Wow, ale zrobił unik świetny. Aha, życie mi się zregenerowało też, świetnie. Pewnie podczas tego trybu, nawet na to uwagi nie zwróciłem. Au! Kurde, próbowałem teraz wykorzystać to, że mogę sobie e, zaznaczać osoby, które mam atakować, ale jakoś zbytnio mi się to nie podoba. Jakoś ten system nie działa zbyt dobrze, według mnie. To chyba było wykończenie już. Nie dam się. Dobra, trzeba bardzo szybko wciskać te przyciski.
Dobra, ostatni chyba. Tak jest! Wykonano podziemny krąg. Co za to dostaliśmy?
All right, all right. We have a winner.
Seriously, that's the best you can do.
Ale fajnie, kurczę, z około dziesięciu minut takiej walki. Naprawdę fajnie. Można się nieźle podszkolić, sobie potrenować. piętnaście tysięcy! Jakiś Shenzhen, jakąś koszulkę chyba dostaliśmy, albo ogólnie jakiś strój. Dzwoni Tran.
Hey, wait. I work for Tran at the chop shop. We noticed you still don't have your own ride. Come by any time if you want to buy a car.
Oh yeah? How much will that cost me?
Don't worry. We'll give you a good deal. Sun On Yee never pay full price.
Aha, dealer samochodów. Super. Okej. Okay. Zatem... Zatem udajmy się teraz... Co tu mamy? Haracz autobusowy. Okej, to jest misja triady. Mm. Zawrotna prędkość, to pewnie jakieś wyścigi są. Nalot policyjny. Okej, zróbmy nalot policyjny. Um, widzę, że ciekawe, czy są potem jeszcze jakieś inne misje yy, odnośnie policji, bo jak na razie to te naloty polegają ciągle na tym samym. Czyli idziemy, oczyszczamy teren, yy, potem hakujemy kamerę, następnie wracamy do naszej kryjówki, aby... aby... Kurczę, ale to auto prawie nie hamuje. Wracamy do naszej kryjówki, aby yy, zobaczyć właśnie ten monitoring, aby podejrzeć, co tam się dzieje. No i trzeba dealera po prostu potem zgarnąć. O kurde, ilu ich jest! Niezła jatka. Oj, gruby już próbował mnie zaatakować, mi nie wyszło. Pięknie. Warto wy... Oj. Warto zadać kilka ciosów, a na końcu właśnie przytrzymać X, aby wyprowadzić ten mocniejszy. No fuck you! No znowu! O nie, nie udało mi się. Fuck! To, żem oberwał. O właśnie, taki cios. Jest naprawdę mocny. Ale krew się rozbryzła na ścianie po moim ciosie. Naprawdę fajnie to wygląda. Ohoho, ale lepa.
Uuu. Jeszcze nowi przyszli. O kurde. Bo to chyba wszyscy nie byli od razu. Kurde, mogłem go złapać. Pewnie bym go wykończył. Zdobyte srebro już jakiś. Wynik. Aj! Zagapiłem się na ten wynik. Oberwałem. No, ci już uciekli, super. Reputacja poziom drugi będzie... Nie, jeszcze brakuje mi chwilę. No dobra, spójrzmy. Kamera, gdzie jest kamera? Gdzie jest ta skrzynka? Yy... No dobra, to jest kamera. A co, skrzynka jest u góry? Może? Hmm, spójrzmy. Chociaż nie wydaje... Nie, to jest przejście gdzieś do góry. Kurde, gdzie jest ta skrzynka? Co ja mam z tym zrobić? Yy... A, tu jest. Nie, to nie to. Kurczę, nie wiem, co trzeba zrobić teraz. Oj, coś tu się pojawiło? Okej. Hmm. Dobra. Cholera, no o co chodzi? Czemu to nic nie mogę zrobić? Hmm. No to jest teraz ciekawe, wam powiem, bo tu powinna być skrzynka, którą mógłbym sobie zhakować, aby dostać się właśnie do tej kamery. Ale nic takiego tu nie widzę. Nie, tu nic nie ma. Co tu leży? Kasa? Aha, bo chyba parkomat zniszczyłem. <laughs> Spoko. No i mamy problem. Bo coś tu ewidentnie nie działa. Nie wiem dlaczego. To chyba ta skrzynka powinna... No nie wiem. Nie wiem, o co z tym chodzi.
No nic. <laughs> Nie wiem, czy na darmo się biliśmy, czy nie. Bardzo dziwna sytuacja. Może ja już mam po prostu wrócić do domu? Hmm, nie, ale to, to by nam się zaznaczyło na niebiesko, że muszę to dokończyć. No nic. Jedźmy może tutaj. Albo wykonajmy przysługę Rada Stylisty. Wykonajmy tą misję. Gdzieś u góry jest koleś, dobra. Jak już tu blisko jesteśmy. No ciekawe, jeśli wiecie, co tam trzeba zrobić, to napiszcie mi w komentarzu.
Hey, mister! You got a moment?
Yeah, sure. What's going on?
Do you think this shirt is too tight? That will teach you to be a pervert.
Wow!
Run, Gibson, run!
Okej. Oh fuck! Ukradł mi pięćset dolców. A tu jest skrzynka, dobra, już ją widzę. <laughs> Nieźle. Dobra, to tam potem wrócę. God damn it. Chodź tu. Wow, ale unik zrobił. Dobra, frajer myśli, że jest mocny, ale chyba tylko w gębie i w nogach. Ale bić się chyba nie potrafi, bo dostaje taki łomot. Łohoho. O, nie widzę w ogóle, co się dzieje. Już ostatni został. No to raczej to nie było trudne. Pomniejsza reputacja. Super. Porządne jadło i napitki. Efekt regenerujący żywność trwa dwa razy dłużej, bla bla bla, okej. Okay. Spokojnie, zdążyłem przeczytać, bo wciskałem A, żeby przeskoczyć przez e, przeszkodę. No niestety przypadkowo wyłączyłem, ale wiem, gdzie ta skrzynka jest. Ona jest gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj, gdzie ja tutaj chodziłem? Tutaj chodziłem, tak, tutaj chodziłem. O, tu jest skrzynka jeszcze, wow, nice. Super, kolejne dziesięć tysięcy. No, i mamy. E, zatem zajmiemy się hakowaniem. Już powoli to hakowanie pewnie będzie nudzić, znając życie. Dobra, jeden, dwa, trzy. Punkt wyjściowy. Wow, żadna z tych cyfr, no to cztery, pięć, sześć, siedem. siedem jest na dobrym miejscu, sześć nie jest na dobrym miejscu, zatem tutaj damy osiem, a tutaj damy dziewięć. O, i te zamienić tylko. I już mamy, znamy kod.
Udało się. No i teraz trzeba wrócić, tak jak mówiłem, do naszego y, domu. I tam już tylko podejrzeć y, dealera, który tutaj przybędzie. Weźmy sobie to nasze super stuningowane auto. Włączmy jeszcze mapę. Co to jest? Salon masażu. <laughs> Ciekawe. Dobra, jedźmy się trochę odstresować.
Hey, baby, looking to blow off a little steam? Huh? Huh?
Sure, why not?
Mm, I may have to do a double session.
Aż tak źle ze mną?
You know how to make a girl love her work, ah?
Łe. A ja myślałem, że to będzie widać. Kurde, zawiodłem się. Ech, szkoda.
Right here on Daptone Radio, and you've been listening to that classic funk soul track, The Reason, from the mighty Sharon Jones and the Dap-Kings, followed by The Contender from the Monaghan Street Band, and another funked up track from Sharon Jones and the Dap-Kings.
To mogło być nawet odprężające. Co to było? Co za dziwne auto. Kurde, jestem... Jestem niestety, ale zniesmaczony tym faktem, że nie pokazali tego, w jaki sposób to się odbywa.
Keep on looking. Check out that brass section.
Jakieś dziecko, dziecko płacze. Witam. Portiera. Znowu tą doniczkę zniszczyłem. No i tak, North Point. Dobra, trzeba teraz zlokalizować naszego kupca. Znaczy sprzedawcę. Zaraz nam gra podpowie. Ale to pewnie jest ten z lewej, który stoi. Dokładnie. Aresztuj.
I'm positive I D on suspect.
No i policjanci wtargnęli. A w ogóle beka, że oni boją się jednego policjanta. A mnie, kurczę, już się nie bali. Od razu ze mną do walki stanęli. No, ale to tylko taki...
We got them. We got them.
Taki smaczek. dziesięć tysięcy, spoko. Wejdźmy może tutaj sobie do szafy. Może, nie wiem, znajdziemy jakąś narnię. Zobaczmy. Mamy coś do nowego do założenia. Aha, dostaliśmy właśnie jakąś koszulkę. Jak ona się nazywa?
Oj, przepraszam. Mm. Podkoszulek. Steam Fortress z portala. Bullshiftera i na koszulkę twojego kumpla Kate'a. Left four Dead, Midnight Riders, United Front. Dobra, weźmy może sobie z tą koszulkę. Spodnie, majtki, nie no, majtkach. Musimy się wybrać do sklepu. I nawet chyba to zaraz zrobię. Zegarki, mamy zegarek, więc sobie z... Podruba, no ale trudno. Okej. Okay. Jesteśmy przebrani. Możemy teraz się przespać? Nie, my nigdy nie śpimy. Yy, udajemy się może do sklepu odzieżowego. To jest chyba najbliżej. Yy, kupimy sobie jakieś nowe, nowe ciuchy. Może coś fajnego wyhaczymy.
My boyfriend is so cute. I feel so
Mogę ten skuter wziąć? A jakże inaczej? Tu, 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 tu.
Rub shoulders with some of the biggest names in town and check out the coolest dance mixes from our resident D Js and special guests.
Nie, gdzie to mi prowadzi? Tutaj? Czemu tu?
Come on down to Club Bam Bam now.
Kurde, nie chcę, żeby mi się misja włączyła czasami.
It's better than ever.
Gdzie jest tutaj? Tutaj w ogóle nie wiem, gdzie ja jadę, ale trudno.
想唱歌？
Dobra, ja wysiądę lepiej, bo to jest jakiś targ.
pissed off at the world.
Sorry, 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 biegnę. Tutaj. Kurde, co to za przejście? Tu jest odzieżowy, ale nikogo nie ma. Chyba że to z drugiej strony. Gdzie ja przyszedłem w ogóle? Co to za miejsce? No, idź może w tą stronę. Tu też jest jakiś odzieżowy, mam nadzieję, że tutaj... O Jezus, bardziej trafię. Czemu on nie przyszedł przez drzwi? Jesus. Szybciej, szybciej. No, tutaj ktoś stoi przynajmniej. Mam w hugo kasy. Korpus. Mm. Zobaczmy. Niska cena, niska jakość, kolor brązowy. Aha, nie, tam z wyższej półki coś. Podrobione. Czemu wszystko podrobione jest? Podrobiony t-shirt. Kurde, no. Dobra, kupmy sobie ten czarny. Dosyć fajny jest.
啊，唔該晒啊！
Buty.
I'm here next week. Stop by and say hello.
Zielone.
喂，喂，過嚟啦，聽住You'll never see deals like these.
Kupmy sobie te. Zielonych nie lubię.
Now don't tell anyone where you got it, okay?
Nakrycia głowy. Czapka baseballowa, żółta, czerwona. Eee, bez czapki. Bransoleta. Opaska kompanijna, wreszcie swoją indywidualność. <laughs> Okej, może być, tylko szkoda, że jest tylko jeden kolor. No ale niech będzie.
啊，唔該晒啊。
Będziemy hipsterami.
I'm here next week. Stop by and say hello.
Okej. Okay. Ciekawe, czy w innych sklepach... Czy jest na przykład jakiś sklep taki, wiecie, bardzo kosztowny. Jakieś garniaki nawet można kupić. Albo po prostu niepodrobione rzeczy. Może w innym mieście takie coś można znaleźć. No nie wiem, zobaczymy. Okej, wiesz co, wykonamy jeszcze tą misję. Misję tutaj, tą przysługę. Sorka, sorka, biegnę. Co to można kupić?
You need food? I got good duck.
Nie, regeneracja zdrowia już nie potrzebuję. To są jakieś koszulki jeszcze.
Wishes!
A tu nie można nic kupić, no trudno. Tak, słyszę, słyszę, jestem. Co jest, kochana? Co się dzieje?
Uh, Missus Chu suggested I talk to you. Uh, she a friend of mine. I need a favor.
What do you need?
My husband is in the hospital and I can't pay the bills. The only thing we have of any value is our car.
You want to sell it?
No, I, I, I want you to run it in the harbor. Our insurance is really good.
E?
Okay.
Spoko, niezła przysługa. O kurde, nie chciałem być na ladę. Zatem idźmy po auto tej pani i zatopmy je w rzece. O, a tu jest skrzynka.
Hey, all brands here are real. I got special supplier.
Pięknie, pięć tysięcy. To chyba na dół trzeba zejść, to jest jakiś parking. A nie, to jest po prostu <laughs> zejście, lol. Co za auto. O, gazeta. Dobra. Dokąd idziemy? Zjedź samochodem Michelle z nabrzeża.
From planet Risk, nineteen light years away where we exist.
Nie ma sprawy. Jeszcze u góry jakaś informacja była.
The bitch, just pieces alone can take you back home.
O fuck. O fuck. Przepraszam.
Frequently, no longer write rhymes, answer back when beats speak to me. Reason be different every time now. Critically acclaimed or fame for these divine sounds. Calm down, there's much more where that came from. Move around the globe and still.
Jej, udało się. Super. E, dobra, słuchajcie. Dzięki serdeczne za oglądanie materiału. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o ocenie i o napisaniu komentarzu. E, no i tyle. Ja się z wami żegnam już <laughs> po raz kolejny. E, także trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale. Jakby miał spluwę, to bym sprzedał mu heada. Dobra, hej.